Siema, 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 słuchajcie, wczoraj w natłoku spraw zapomniałem nagrać Daily Betting, zapomniałem tego wrzucić i dzisiaj zrobię dwa kupony, żeby liczbowo się wszystko zgadzało. No i od razu przejdziemy do konkretów. Wszelkie podsumowania macie w opisie pod filmem. Dzisiaj gram dwa kupony za 50 zł, czyli standardowa stawka. Na początek zwycięstwo Leicester z Norwich, które już spadło ligę niżej i grają tragicznie. Ogólnie oba zespoły sobie za bardzo nie radzą, no ale wydaje mi się, że kadrowo i mimo wszystko mentalnie Leicester tutaj jest na wyższym poziomie, grają u siebie, warto też przy takim przeciwniku się odbić, w końcu wygrać, zagrać dobry mecz, więc tutaj daję ich zwycięstwo, dorzucam overka 2,5 goli w meczu Wolverhampton i Manchesteru City. Wszyscy doskonale wiemy, że City to jest maszyna do robienia overków. 7 ostatnich meczów to over co najmniej 2,5 goli, to głównie dzięki nim, więc tutaj doklejam sobie to do kuponu, mam taki kupon na Premier League i drugi kupon za 5 dyszek to jest zwycięstwo Nicei, która no na dobrą sprawę walczy nawet o top 3. Walczy o top 3, przegrali ostatnią finał Pucharu Francji, więc tutaj zostaje mocna walka w lidze. Muszą się skupić w tej końcówce sezonu i powalczyć, tym bardziej u siebie z zespołem, który walczy o utrzymanie, czyli to nam mówi o tym, że Saint-Étienne no piłkarsko jest dużo gorsze niż Nicea w tym sezonie, daje tutaj zwycięstwo Nicei i zwycięstwo Twente. Tutaj w tych dwóch przypadkach nie kombinuję, po prostu idę w czyste zwycięstwo. Jeżeli chodzi o Twente, no to oni tutaj muszą walczyć o utrzymanie czwartego miejsca. Oczywiście to jest taka faza sezonu, że każdy o coś walczy i tu w przypadku Twente jest walka o utrzymanie czwartego miejsca, które daje kwalifikację do Ligi Konferencji, a nie play-offy, bo już piąte miejsce to są play-offy, a tutaj czwarte miejsce to spokojne puchary, można powiedzieć, na przyszły sezon. Grają z Groningen u siebie, które ma 5 meczów z rzędu przegranych, więc u siebie na własnym terenie z zespołem, który ostatnio mocno cieniuje, powinni sobie poradzić. Ode mnie dzisiaj dwie takie propozycje, dla Was oczywiście konkurs i 5 dych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu typujcie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Wolverhampton a City. Dopisujcie swój login gracza z BetClicka, typujemy do 21:15. No i wszystkie ważne informacje w opisie pod filmem. Dobrego dzionka, wygranych kuponów. Pozdro!